Ruszamy z kolejnym magazynem Kram Start Elbląg. Zawodniczki wróciły już do treningów. Podpytamy, czy podczas urlopu myślały o piłce ręcznej. Pod bramką sprawdzamy tym razem bramkarkę Klaudię Powagę. Ruszamy. Pamiętacie pojedynek z austriackim Milnerbau Stockerau? Po zwycięstwie w Challenge Cup padła konkretna deklaracja.
Tak, mamy 2 tygodnie wolnego, także resetujemy swoje głowy. Myślimy zupełnie o czym innym, jesteśmy troszeczkę na wakacjach, ale po tych 2 tygodniach niestety wracamy do ciężkiej pracy.
A teraz sprawdzamy. Zawodniczki Kram Startu 5 grudnia zakończyły zasłużone urlopy i wróciły do treningów.
Czy podczas takiej krótkiej przerwy można odpocząć?
Oczywiście można odpocząć. Miałyśmy 2 tygodnie przerwy, więc każda z nas wykorzystała tą przerwę do maksimum możliwości.
No, a jak Paulina ją wykorzystała?
Mi niestety plany nie wyszły. Planowałam jechać za granicę, niestety jednak nie spełniły się moje oczekiwania. I podróżowałam po Polsce, odwiedzając znajomych.
Czy podczas takiej przerwy w ogóle nie myśli się o tej piłce ręcznej? Stara człowiek się wyciszyć, nie myśleć o treningach, nie myśleć o tym, co trener mówi w szatni?
Ja staram się nie myśleć, zająć się innymi rzeczami, takimi hobbystycznymi można powiedzieć, i generalnie chyba dobrze jest troszkę przewietrzyć głowę czymś innym.
Okazuje się, że kontroli rodzicielskiej nie było, bo trener ma pełne zaufanie do swoich zawodniczek.
Pierwszy tydzień była taka prośba, była totalny luz, odpoczynek. W drugim tam tygodniu były rozpisane jakieś tam zajęcia, ale też nacisk był na to, żeby to nie były zajęcia wykonywane na co dzień, jakaś taka różna forma wysiłku fizycznego, ale nie ta, którą wykonujemy na co dzień.
A teraz całkiem poważnie, przyszedł czas na ciężką pracę. Elblążanki do turnieju świątecznego będą trenować 2 razy dziennie. Krążą słuchy, że trener zawodniczkom obiecał niezły wycisk.
Na razie jeszcze nie jest tak ciężko, ale myślę, że z biegiem czasu te natężenia treningowe będą rosły, tym bardziej, że trenujemy 2 razy dziennie.
Pierwszy ligowy mecz Elblążanki rozegrają 7 stycznia z Piotrkowią Piotrków Trybunalski. Przypomnijmy, że zimową przerwę Kram Start spędzi na 5. miejscu w tabeli. Na razie powodów do euforii nie ma, ale nie ma też dramatu. Wszystko rozstrzygnie się zatem w drugiej części sezonu.
Faktycznie w środku rundy dostałyśmy małej zadyszki. No myślę, że przydałyby się te 2-4 punkty więcej. Jednakże jak pamiętamy, rok temu zajęłyśmy pierwsze miejsce po pierwszej rundzie, a skończyłyśmy na miejscu czwartym, więc mam nadzieję, że teraz będzie na odwrót, że w drugiej rundzie i w tej fazie głównej zaczniemy grać jeszcze lepiej.
A jeszcze w tym roku czeka nas odrobina sportowych emocji. W dniach 16-18 grudnia odbędzie się międzynarodowy świąteczny turniej, w którym udział wezmą młodzieżowe kadry Polski i Chin, Vistal Gdynia oraz oczywiście gospodarz zawodów, czyli Kram Start Elbląg. Przypominamy Wam o głosowaniu na najlepszą zawodniczkę pierwszej rundy. Trwa plebiscyt organizowany przez klub kibica Startu Elbląg. Jak na razie prowadzi Magda Balsam. O tym, że zrobiła wrażenie na władzach klubu i sztabie szkoleniowym, już mówiliśmy.
Gra bardzo dobrze tą rundę, gra równo. Oczywiście myli się czasami w decydujących momentach, ale to jest młodziutka zawodniczka i wróżę jej karierę no, niesamowitą, bo fizycznie jest bardzo fajnie przygotowana.
Widać, że podobnie myślą kibice. Magda wyraźnie prowadzi, ale po piętach depcze jej Sylwia Lisewska. Jak zakończy się ta zacięta rywalizacja? Dowiemy się w kolejnym magazynie. Przypomnijmy, głosowanie trwa do 13 grudnia do północy, a głosować można na profilu facebookowym klubu kibica. Warto, bo jedna z osób, która odda głos na laureatkę plebiscytu, zmierzy się w nagrodę z power rzutem.
Tutaj, bo tak będziemy łatwiej ciebie ustawić.
Dobra.
Okej. Stoisz na wprost bramki.
No.
I możesz rzucać. To chyba was źle ustawiam, albo wy coś bramkę inaczej widzicie.
A laureatka plebiscytu pamiątkowy upominek otrzyma od kibiców podczas świątecznego turnieju, który już niebawem zostanie rozegrany w Elblągu. Elbląskie szczypiornistki walczą też o głosy w plebiscycie na 10 najpopularniejszych sportowców ziemi elbląskiej. W plebiscycie Dziennika Elbląskiego można głosować na 50 zawodników reprezentujących różne dyscypliny sportu. Wśród nich znalazły się Asia Waga, Sołomija Szywerska, Sylwia Lisewska i Aleksandra Jędrzejczyk. W ubiegłym roku Start otrzymał wyróżnienie w kategorii Drużyna Roku, ale w pierwszej dziesiątce zabrakło naszych szczypiornistek. Jak będzie tym razem? Telefony w dłoń i głosujemy.
I am a lion, walking with lambs. You can't be a god if you're only a man. I'm a breaking the silence, So you understand. You can't tell me no, you know that I am a lion.
Oceń swoje umiejętności w skali od 1 do 10.
Myślę 6.
Najlepsza zawodniczka startu.
Ojej, myślę, że dużo jest takich. Każda coś wnosi do drużyny, więc nie ma takich.
Kto jest w zespole największym łakomczuchem?
Ojej, chyba Sala. <laughs> Tak, Sala.
Która z koleżanek jest najbardziej wstydliwa?
Bardziej wstydliwa. Nie wiem, Klara może trochę? Chyba Klara.
Czego nie lubisz w zawodzie swoim szczypiornistki?
O, trudne pytanie. Czego nie lubię? Chyba najgorsze jest to, że niekiedy nie można sobie wszystkiego zaplanować tak jak się chce, bo zawsze coś wypadnie, coś się przełoży.
Tematy najczęściej poruszane w szatni.
<laughs> Jedzenie. Jedzenie.
Zespół, przeciwko któremu najbardziej nie lubię grać?
Bo Zagłębie. Była drużyna.
Dlaczego?
Bo była drużyna. Znamy się dobrze.
Co cię bardziej mobilizuje do gry, krzyk czy przytulenie?
Chyba tak pomiędzy, ale chyba pomiędzy tak. <laughs>
Co jest ważniejsze, dobra gra w obronie czy wysoka skuteczność rzutowa?
Obroną się wygrywa mecze, no ale atak też jest bardzo ważny.
Podczas meczu myślę o tym, czy dobrze wyglądam?
Nie.
Kto jest ulubienicą trenera?
Nie ma takiej ulubionej. <laughs>
Nikogo trener nie faworyzuje?
Nie, chyba nie, bo jesteśmy równe.
Jak świętujesz zwycięski mecz?
Bardzo często po prostu cieszę się, rozmawiam z rodzicami, z rodziną o tym, co się stało. Spotykamy się z dziewczynami niekiedy. Tak to wygląda.
Jakie cechy powinna mieć idealna zawodniczka?
Myślę, że musi być pracowita. Nie wiem, taka, która chce dążyć do swojego celu i spełnia swoje marzenia.
A jakie twoje marzenie sportowe jest?
No, gra z orzełkiem na piersi.
Najładniejsza lub najważniejsza obrona w dotychczasowej karierze?
Jak byłam młodsza, grałyśmy turniej i obroniłam karnego i wygrałyśmy. <laughs> To było takie chyba fajne.
Z jaką postacią z filmu lub literatury się najbardziej utożsamiasz?
Ojeju, no nie wiem, z atomówkami. <laughs>
Ulubiona potrawa z rodzinnego domu to?
O kurczę, zawsze jak przyjeżdżam, to tata robi kluski <laughs> szare.
A sama co najlepiej potrafisz ugotować?
Sama. Nie wiem, dobrą pizzę robię.
Gdybyś nie grała w piłkę ręczną, to co byś robiła?
<laughs> Grała w koszykówkę.
I jakie masz plany po zakończeniu kariery?
Nie wiem, jeszcze daleko do tego. Nie myślę jeszcze o tym.
Idol z dzieciństwa.
Chyba rodzice. Z rodzicami się zawsze tak inspirowałam.
Obecnie?
Chyba też, do tej pory.
Ulubione miejsce w Elblągu.
Starówka, oprócz starówki, moje łóżko, w którym odpoczywam.
Co lub kogo zabrałabyś na bezludną wyspę?
Zabrałabym chłopaka i bardzo dużo jedzenia.
Która z zawodniczek spędza najwięcej czasu pod prysznicem i przed lustrem?
Pod prysznicem na pewno Sala, bo zawsze marudzi, że wchodzi pierwsza, wychodzi ostatnia. A przed lustrem, nie wiem, chyba Ewka.
Wolisz robić czy dostawać prezenty?
Robić.
A twój wymarzony prezent pod choinkę?
Może, nie wiem, nie mam chyba takiego. Mam wszystko od rodziców, tak, wszystko mam.
Za co najbardziej doceniasz kibiców Startu?
<laughs> Że zawsze są z nami, jeżdżą z nami. Wszędzie.
Dokończ zdanie Andrzej Niewrzawa to trener.
Bardzo wymagający.
Dokończ zdanie mało kto wie, że Klaudia potrafi.
Nie wiem, grać w koszykówkę dobrze.
Oglądacie Mistrzostwa Europy? Pytanie retoryczne, ale przyznacie, że przyjemniej się ogląda mecze Polek, gdy na parkiecie gra Ewa Andrzejewska.
W niepamięć. Ewa Andrzejewska, trzeci rzut na tym turnieju, trzecia bramka.
Szkoda tylko, że kadra jak na razie nie zachwyca i notuje drugą porażkę, tym razem 21-30 z Holenderkami. Mimo to nastroje w kadrze dopisują.